Moi drodzy, czas na 5 najlepszych marvelowskich okładek roku 1962. Dziś miejsce piąte. Tales to Astonish numer 35. Jack Kirby i lekcja, jak pokazać świat oczami malucha. Mamy rok 1962, krzykliwy baner, The Return of Ant-Man. Pieczęć Comics Code, klasyczne 12 centów. Zanim zajrzymy do środka, okładka już krzyczy, dziać się będzie. Kirby stawia kamerę na wysokości mrówki, lufa pistoletu to armata, dłoń napastnika niczym ściana. To ekstremalny skrót perspektywiczny, cała scena idzie po skosach, czujesz ruch i zagrożenie. Ant-Man jest maleńki, ale w centrum w jaskrawym czerwonym kostiumie. Odcina się od tła. Dymek wzmacnia narrację, dowodzi armią mrówek, a te w pierwszym planie wyglądają jak potwory. Wszystko jest większe niż życie. Mamy trzy plany. Mrówki z przodu, Ant-Man po środku, gigant bandyta z tyłu. Linie prowadzą oko do lufy prosto do bohatera. Kolor? Kontrast czerwieni niebieskiego Ant-Mana z przytłumionymi barwami tła. Od razu wiesz, kto tu gra pierwsze skrzypce. Ta okładka, która jednym obrazem sprzedaje cały koncept. Mały bohater, gigantyczne stawki. Kirby w pigułce. Dynamika, skala, energia. Zgadzasz się, że to topka roku 1962? Daj znać w komentarzu. Kolejna okładka już w następnym TikToku.